Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj poniedziałek, 5 maja. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Nazajutrz po rozmnożeniu chlebów, lud, stojąc po drugiej stronie jeziora, spostrzegł, że poza jedną łodzią nie było tam żadnej innej oraz że Jezus nie wsiadł do łodzi razem ze swymi uczniami, lecz że jego uczniowie odpłynęli sami. Tymczasem w pobliżu tego miejsca, gdzie spożyto chleb po modlitwie dziękczynnej Pana, przypłynęły od Tyberiady inne łodzie. A kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że nie ma tam Jezusa, a także jego uczniów, wsiedli do łodzi. Przybyli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy go zaś odnaleźli na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, żeście widzieli znaki, ale dlatego, żeście jedli chleb do sytości. Troszczcie się nie o ten pokarm, który ginie, ale o ten, który trwa na wieki, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boże? Jezus odpowiadając rzekł do nich: Na tym polega dzieło zamierzone przez Boga, byście uwierzyli w tego, którego On posłał. Dzisiaj moją uwagę zwracają słowa Pana Jezusa, który mówi: Szukacie mnie dlatego, żeście jedli chleb do sytości, a ja jestem posłany i namaszczony przez Ojca po to, aby dać wam życie wieczne. Najważniejszą misją Kościoła, najważniejszą misją chrześcijaństwa jest dać życie wieczne. Jest otworzyć na spotkanie z Bogiem, który pragnie podzielić się i wprowadzić nas w swoją wieczność. To, co najważniejsze mamy do dania, to właśnie życie wieczne. A jakże trudno jest przekazać i zaprosić tych wszystkich, do których to zaproszenie jest skierowane. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.